Witam Was bardzo serdecznie. Dalej trwa sezon ogórkowy i dlatego zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę, jak marynuję ogórki. E, robię według przepisu, słuchajcie, e, mojej mamy. E, to jest taka zalewa słodko-kwaśna. E, i jest naprawdę, ma doskonały smak. Ja ją bardzo lubię i naprawdę polecam Wam, żebyście spróbowali zrobić tą zalewę według tego przepisu, który Wam dzisiaj pokażę. No i poza tym ta zalewa nadaje się nie tylko do ogórków, doskonale również sprawdza się, kiedy marynujemy grzyby, no a zwłaszcza borowiki. Uwierzcie mi, że wtedy smak tych grzybów jest wyśmienity. Również wyśmienite są ogórki. Jeżeli ten temat Was interesuje, zapraszam na film. Jak widzicie, przygotowałam sobie przyprawy do ogórków. Jakbyś mógł pokazać, to tutaj mam przygotowany koper, bardzo ładny taki koper z tymi ziarenkami, zielony, naprawdę taki świeży, bardzo pachnący koper. Bardzo lubię zapach kopru. Mamy tutaj pieprz ziarnisty, ziele angielskie, gorczycę, chrzan, czosnek i liście laurowe. I oczywiście marchewkę, ale marchewkę na razie damy na końcu. Słuchajcie, teraz będziemy układali do słoika. Oczywiście słoiki są wyparzone, czyste, tak jak zawsze, pod nakrętki tak samo, tak jak Wam mówiłam, trzeba po prostu tutaj dobrze wymyć, wyparzyć. Mniej więcej tyle daję kopru na, na taki mały słoiczek. Ja bardzo lubię robić te ogórki konserwowe w takich małych słoiczkach, dlatego że po prostu taka fajna jednorazowa porcja. Na taki słoiczek daję tutaj dosłownie tak z cztery, z cztery ziarenka pieprzu. Daję również tak z dwa ziarenka ziela angielskiego. Kilka takiego dosłownie szczypte, jak są w palcach się zmieści, daję gorczycę. Tak jest dwa plasterki chrzanu i kilka plasterków czosnku. Tak, z trzy plasterki czosnku. I słuchajcie, liść laurowy. I liście laurowe e, ja daję takie, jak mam taki duży, to go dzielę na pół i daję połowę. Jeżeli chodzi o liść laurowy, ziele angielskie czy pieprz, niektórzy dają do zalewy i wtedy za, z tymi przyprawami robią tą zalewę i zalewają ogórki razem z tymi przyprawami.
E, moja mama też tak robiła właśnie, że te wszystkie przyprawy miała w zalewie. Ja natomiast robię tak, że przyprawy daję do słoika i wtedy mam jak gdyby kontrolę nad proporcją, y, i ilością tych przypraw, które się znajdują w słoiku. Y, dlatego ja akurat tak robię, a zalewę robię jak gdyby czystą, bez tych przypraw. Oczywiście ją dosmaczam, a jak to za chwilę Wam powiem. Natomiast te przyprawy daję bezpośrednio do słoika i yy, tak jak wspominałam, mam wtedy kontrolę. No i oczywiście układamy ogórki. Są, słuchajcie, dwie szkoły układania ogórków. Jedna szkoła to jest taka, mm, sobie tu rękawiczkę wezmę, bo jednak lubię bardzo w rękawiczkach układać ogórki. Słuchajcie, jedna szkoła jest taka, żebyśmy układali jaśniejszą częścią do góry, a druga szkoła, którą akurat ja lubię, że jednak ta ciemniejsza część jest do góry. Dlatego, że ja mam wrażenie, że jest mi później łatwiej te ogórki po prostu wyjmować, jak mam tak tą część większą. Tu sobie takiego mniejszego znajdę ogóreczka. O, żeby mi tu w środek szedł, bo tak jak wiecie, nie możemy za bardzo ugniatać te ogórki. I posłuchajcie, zauważyliście, że dałam tutaj wszystkie przyprawy, ogórki, natomiast samą marchewkę zostawiam na koniec i daję kilka plasterków. Tutaj ta marchewka ma takie żłobienia, wykonane nożykiem po to, żeby tutaj ładnie, słuchajcie, była taka dekoracja i wtedy można ją sobie tak ładnie gdzieś tutaj, bo jeżeli położymy wcześniej tą marchewkę, to ona będzie po prostu na dnie i nie będzie dekorowała naszego słoika, a tak możemy sobie, jak widzicie, jak już są ogórki ułożone, możemy dać tak marcheweczkę. No i tutaj mamy ułożone i ja będę następne ogórki na, y, układać. I za chwilę, słuchajcie, jak ułożę, będziemy robić e, zalewę. U mnie się tu już woda studzi, ja już sobie e, wodę przygotowałam. Tutaj dajemy. I tak powolutku, słuchajcie, tak jak wspominałam, bez stresu, bez presji, dajemy sobie ogóreczki następne. No a może zrobimy teraz, słuchajcie, tak jak y, y, właśnie to, według tej drugiej szkoły, czyli ogórki będziemy tą jaśniejszą częścią dawali do góry, bo tak jak wspominałam, są dwie, dwie szkoły. O.
Więc zobaczymy według tej drugiej. Dlaczego ja akurat daję właśnie tą ciemniejszą stroną do góry? No bo ona jest zazwyczaj, słuchajcie, cieńsza i wtedy łatwiej, przynajmniej dla mnie, łatwiej się wyjmuje te ogórki. I dlatego ja akurat tak układam. Ale to, co wspominałam, każdy robi tak, jak lubi. O, i widzicie, mamy dwie szkoły, mamy według jednej szkoły, czyli słuchajcie, tak to jest, że zazwyczaj robimy tak, jak robili nasi rodzice, jak robiła czy mama, czy babcia, kto w zależności od tego, kto tam w kuchni gotował. E, także o, i zobaczcie, mamy ładnie według, e, zaraz Wam pokażę, słuchajcie, według dwóch szkół, czyli mamy jaśniejszą do góry częścią i mamy tą ciemniejszą częścią do góry. Ja osobiście preferuję jednak tą ciemniejszą częścią do góry, bo tak jak wspominałam, mam wrażenie, że ładniej się, łatwiej się je, słuchajcie, wyjmuje. Ja za chwilę przygotuję sobie dalej te ogóreczki i będziemy robili zalewę i naprawdę polecam Wam spróbowanie tej zalewy. Ona jest naprawdę wyśmienita i nadaje się do wielu, wielu innych rzeczy. Będziemy teraz robić zalewę i to jest naprawdę jedna z najlepszych zalew. Ja bardzo lubię jej taki słodko-kwaśny smak. Ona jest taką dosyć delikatną zalewą, ale naprawdę myślę, że jeżeli spróbujecie, to będziecie robić tak jak ja, że ja już robię tylko i wyłącznie tą zalewą. Ja Wam podam w opisie filmu dokładne proporcje na tą zalewę. U mnie akurat ja mam szklanki i ta szklanka ma akurat dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale to nie ma znaczenia, jakie używacie naczynie, ważne są te proporcje, czyli cztery proporcje wody, jedna porcja octu i jedna porcja cukru. Pamiętajmy, cztery porcje wody, jedna porcja octu, jedna porcja cukru. I ja tutaj na tą porcję, czyli tutaj jest akurat litr wody, bo tak jak wspominałam, u mnie akurat szklanka ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ta porcja. I tutaj ja na taką porcję daję taką płaską łyżkę soli. Płaską łyżkę soli ja sobie tu odłożę.
I teraz muszę dać cukier i też dwieście pięćdziesiąt akurat ja daję, ale tak jak wspominałam, dlatego że u mnie jedna porcja to ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ale głównie skupcie się na tej porcji, czyli cztery porcje wody, jedna porcja, y, cukru i jedna porcja octu. No i oczywiście, e, płaska łyżka soli. Ok, i mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu. I teraz sobie to wymieszamy aż do rozpuszczenia i będziemy, słuchajcie, zalewali ogórki. Ogórki marynowane są naprawdę przepyszną, mm, zakąską. Bardzo lubimy je jeść na kanapkach. Y, lubimy również, słuchajcie, one są świetnym składnikiem wszystkich domowych naszych, y, em, past, na przykład do pasty rybnej. Jak mamy, robimy pasty do nadzienia jajek, tak samo bardzo dobrze. No i oczywiście, słuchajcie, e, ja uwielbiam jako dodatek do tatara, czy sos tatarski, e, czy, e, ja robię też, lubię taką, e, e, sałatkę ziemniaczaną, e, e, z-, właśnie z dodatkiem tych ogórków. No mamy tutaj już w tej chwili nam się fajnie to wszystko rozpuściło i będę teraz zalewała te słoiki. I tak myślę, że nawet bezpośrednio sobie będę zalewała z tego, z tego garnka. O. Zdjęłam, widzicie, rękawiczkę, bo tam coś innego robiłam, a za chwilę muszę ją ubrać znowu, dlatego że, e, e, tak jak Wam wspominałam przy ogórkach kiszonych, ja, e, bardzo lubię zakręcać, tu jeszcze będę musiała dolać, bo mi ogórki tak, y, zalewamy tą zalewą, żeby ogórki były całe nakryte. O, tu jeszcze. Ja mam sobie tam w drugim garku już jeszcze zalewę zrobioną. Zaraz jeszcze tutaj dolejemy. No, tak już szybciutko uzupełnię.
No tutaj będzie trzeba jeszcze dolać, ale to muszę mieć na prostym, o, żeby tu ładnie ogórki były nakryte. Ja już sobie zakładam rękawickę, bo to, co Wam mówiłam, ja jednak bardzo, och, jak się śpieszę, widzicie, to jest, to jest. I teraz sobie weźmiemy, zakręcimy i będziemy gotować. Według mnie, słuchajcie, w ogórkach konserwowych dla mnie największą trudność zawsze, jak się uczyłam robić, sprawiało właśnie ta, sprawiała ta pasteryzacja. Bo zdarzało mi się, że czasami za długo pasteryzowałam. Muszę o, mocno zakręcić te ogórki. Za długo pasteryzowałam, a ogórki, które są, słuchajcie, za długo pasteryzowane, one stają się miękkie, takie pomarszczone i ani apetycznie nie wyglądają, ani nie są smaczne. Ja osobiście ogórki takie pasteryzuję naprawdę pięć minut, pięć, sześć minut, czyli wkładam je w tej chwili, jakbyś mógł tak pokazać. Słuchajcie, ja mam taką starą gęsiarkę, która już jest taka trochę zniszczona i ona nie bardzo nadaje się do tego, żeby gotować. To jest takie duże naczynie. Natomiast tutaj na dnie położyłam też taką ściereczkę, którą również znalazłam na, na, w tych second handach i tego typu ściereczki świetnie nadają się do y, właśnie wyściełania dna takiego naczynia. I teraz sobie będziemy układali te słoiki w tym naczyniu. Oczywiście ja za chwilę zrobię dalej, ale y, ja biorę, w tej chwili ułożę, nakrywam y, pokrywką i mówię Wam maksymalnie od momentu zagotowania pięć minut i to takie pięć minut, po czym wyjmuję, odwracam na moment do góry dnem i wtedy widzę, czy wszystko jest dobrze zakręcone, czy nic nie przecieka i wtedy można już po, po jakimś czasie dać z powrotem i włożyć do szafki. Takie ogórki zapasteryzowane, one zamarynują się mniej więcej po tygodniu. I już po tygodniu byśmy mogli otworzyć i spróbować zjeść sobie takie ogórki, aczkolwiek wydaje mi się, że tak po miesiącu one są najlepsze. Słuchajcie, zaczął padać tak duży deszcz w tej chwili, nie wiem, czy wy to słyszycie, ale fantastycznie pada. Oczywiście, słuchajcie, musimy pamiętać, żeby też dobrze wytrzeć tutaj te nasze słoiczki przy nalewaniu. Tamte fajnie dwa mi się akurat były, tutaj już musiałam tak trochę mi się zmoczyły, także O. I cierpliwie wszystko. Słuchajcie, taka praca, ona wymaga trochę cierpliwości, ale to jest takie bardzo miłe. Ja tu znalazłam też takie fajne, nieuszkodzone jeszcze um, zakrętki, bo tak jak Wam wspominałam, ja generalnie używam zakrętek nowych, ale czasami jak mam takie ładne, nieuszkodzone, w ogóle zobaczcie, tak jak ta, to one są czyściutkie, ładne te zakrętki, to ja jednak używam je po raz drugi, ale generalnie staram się używać nowe. I ja oczywiście te słoiki zaraz przeniosę, tak jak Wam po, y, pokazywałam, do tej, do tego naczynia, w którym będę pasteryzowała i zaraz Wam pokażę, jak wyjmujemy po pasteryzacji. O, i tutaj mamy, zobaczcie, fajnie tak nam się ułożyły. Oczywiście słoiki tak układamy, żeby one nie dotykały, żeby się nie dotykały, tak jest najlepiej. O. I ja teraz, zobaczcie, przykryję i ta przykrywa fajnie mi zamyka i sobie nastawiam i będę gotować. Pierw doprowadzam do wrzenia, potem zmniejszam płomień, żeby był mniejszy i wtedy maksymalnie ja przynajmniej maksymalnie pięć minut pasteryzuję i koniec. Boję się zawsze, żeby nie przegotować, żeby one nie były zbyt miękkie. Ogórki, słuchajcie, były gotowane, już są zapasteryzowane i one były gotowane pięć sześć minut. Tak, słuchajcie, i w tej chwili szybciutko biorę je, wyjmuję, jeszcze y, kładę do góry nogami. O, i wtedy widzę, mam takie dwie małe, fajne ściereczki, kupiłam je sobie, słuchajcie, teraz były w Isku. Bardzo lubię takie małe, bo one są poręczne i wtedy łatwiej mi jest taką ściereczką wyjąć. Nie poparzę się. O. I mamy tu pierwszą porcję, słuchajcie, już zapasteryzowaną. I tak ja potrzymam po prostu, tylko od razu, słuchajcie, jak ja obracam, to widzę, czy mi się tutaj, ja między innymi dlatego kładę sobie ręcznik albo inną ściereczkę, ale lubię ręcznik, bo wtedy mam od razu, że tak powiem, miękko. I, i od razu widzę, czy jest dobrze zakręcone, czy ogórki nie przeciekają.
Ja wszystkim naprawdę serdecznie polecam tego typu zalewę. Bardzo jest dobra, smaczna, a zimą nam na pewno będą towarzyszyć przy komponowaniu różnych potraw. Ja oczywiście mam do Was prośbę, napiszcie mi w komentarzach, czy Wy robicie tak ogórki i jaką metodę stosujecie. Czy jesteście zwolennikami kładzenia ogórków jasną stroną do góry, czy ciemną. Na razie trzymajcie się ciepło, cześć!